Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. E, Dzisiaj pokażę Państwu, w jaki sposób em, korzystać z Avantis Worldu, czyli z nowej licencji, z nowych scen, które zostały stworzone dla okularów Class V R. E, Pierwsze, od czego musimy zacząć, to sprawdzenie, czy mamy już zarejestrowaną licencję Avantisu. E, Aby to sprawdzić, wchodzimy sobie w prawy górny róg ustawienia, następnie przechodzimy sobie w portal administracyjny i tutaj w zakładce subskrypcje mogą Państwo zauważyć, że mamy dwie, e, licencje. Pierwsza z nich to jest w moim przypadku Avantis, druga, e, to też jest Avantis. Ja mam tutaj w swoim przypadku dwie odpalone, e, także w ten sposób, e, wygląda właśnie subskrypcja Avantisu. Jeżeli mamy to mm, potwierdzone, mamy informację o tym, że jesteśmy poprawnie jakby zweryfikowani oraz mamy tą subskrypcję, możemy przejść sobie do zakładki, e, biblioteki oraz do zakładki Avantis World Theme Park. Tutaj w tym miejscu mają Państwo cztery tematy. Wybierzmy sobie najciekawszy, na przykład, e, Super Science, Super Science Land, e, i w nim na przykład wybiorę sobie ludzie i anatomia. E, tutaj mamy oczywiście gotowe sceny, które są już przygotowane. Możemy sobie na przykład wybrać, powiedzmy, ludzkie serce z laboratorium. Możemy sobie również kliknąć, zobaczyć, co tutaj się znajduje, zobaczyć, jak to serce wygląda. Mamy również opisane, czego będzie dotyczyła notatka nauczyciela. Możemy sobie oczywiście kliknąć tą notatkę, ona nam się oczywiście pobierze. To też sobie mogą Państwo zobaczyć. E, mamy również, y, przejście do strony online, natomiast to jeszcze na tą, na tą chwilę jeszcze nie jest przetłumaczona ta strona. Mogą sobie oczywiście Państwo zajrzeć, natomiast jeszcze, jeszcze jest to w tłumaczeniu. E, dobrze, teraz tak, mamy wrzucone ludzkie serce. Chcemy, że tak powiem, e, aby to serce pojawiło się na wszystkich headsetach naszych, e, uczestników, czyli na, na oczywiście okularach. Aby to zrobić, musimy to oczywiście wysłać, czyli klikamy sobie przycisk wysyłania. Oczywiście odblokowujemy wszystkie okulary. Przyciskamy wyś-, przycisk wysyłania, mamy wysłane. Następnie oczywiście otwieramy sobie. Pstryk. Mamy już na wszystkich okularach, e, otwarte nasze sceny i teraz wystarczy, że, e, wejdziemy sobie tutaj na dół, poniżej tej listy odtwarzania. Mamy takiego jednego chłopka. To oznacza, że sceny będą eksplorowane solo. Tutaj też oczywiście Państwo to mają, e, napisane. Natomiast jeżeli klikniemy tego chłopka, no to automatycznie przejdziemy w sceny, e, w sceny wieloosobowe. E, pojawi nam się również link, za pomocą którego możemy przejść do tego pokoju. Od razu nam się otwiera nowa karta. Natomiast drugą rzeczą jest to, że możemy również kliknąć tutaj w ten, em, tą ikonografię udostępnienia. Ona często się spotykają na Facebooku lub, lub na innych social mediach, w których chcemy coś udostępnić. Klikamy sobie w tą ikonografię i mamy dwie rzeczy. Pierwsza z nich to kod Q R.
za pomocą którego jeżeli Państwo sobie zeskanują, e, zeskanują telefonem ten kod, to otworzy się Państwu strona i zalogujemy się właśnie do tego pokoju, który tutaj stworzyliśmy. E, druga rzecz to jest link, który również można udostępnić naszym uczniom, którzy, mm, których chcemy dołączyć do pokoju. Możemy sobie go skopiować, <clears throat> natomiast my już mamy otwarty pokój. Dajemy sobie Join Room. Teraz jesteśmy połączeni i jak widać pojawiliśmy się już w pokoju. Teraz za pomocą klawiatury, e, i przycisków albo strzałek na klawiaturze, albo za pomocą, e, literek W, A, S, D mogą Państwo przemieszczać się po tej przestrzeni. Jeżeli będziemy używać myszki, to po kliknięciu i przytrzymaniu lewego przycisku myszy będziemy obracali się w lewo lub w prawo. Możemy się teraz przemieszczać po naszej krainie. Jak widać, działa to dosyć powoli, chodzimy powoli, natomiast jeżeli chcemy zacząć szybciej chodzić, to wystarczy, że na klawiaturze przytrzymamy Shift i zaczniemy się poruszać. Wtedy chodzenie jest troszeczkę szybsze. Proszę bardzo, teraz widzimy jakby serce z góry. Możemy sobie dojść do każdej, każdej jego przestrzeni, każdej jego strony tak naprawdę i zobaczyć sobie różne, <clears throat> różne rodzaje, różne rodzaje. Z każdej strony to duże, ogromne serce, tak, w grupie. E, Przypominam, że jesteśmy tutaj w grupie wieloosobowej, co pozwala nam być w kilka osób jednocześnie, e, więc ja teraz pozwolę sobie również otworzyć po prostu drugie okno i dołączyć do naszego pokoju, naszej sceny. Zobaczymy, czy mi się to uda w osobnej, odrębnej karcie. E, także ja tutaj sobie dołączę i powinno nas być dwóch. Proszę, ja sobie tutaj jestem na swoim. Mogę się poruszać. Oczywiście fajna rzecz druga jest taka, o, udało mi się dołączyć. Państwo tego nie będą widzieć, ja tutaj na drugim pulpicie sobie pracuję. Jest druga postać i jesteśmy we dwoje, tak? W samych scenach możemy być aż do trzydziestu osób, e, czyli trzydzieści osób może być równocześnie z nami w pokoju. Możemy się również komunikować. Proszę zobaczyć, tutaj po prawej stronie u góry mamy informację o tym, że mamy dwie osoby oraz mamy informację, z jakich urządzeń oni korzystają. Jeżeli będą korzystać z okularów V R, to będzie tutaj oczywiście ikonka i będzie napis nazwy tych okularów. Możemy takiej osobie oczywiście włączyć mikrofon. Możemy zmienić jego nazwę. Możemy go nazwać jak chcemy. Na przykład powiedzmy Łukasz jeden. Możemy mu zmienić awatara, tak żeby go łatwiej rozpoznać. O, załaduje mi się to. O. Możemy wybrać sobie konkretny kolor uczestnika, który chcemy, którym chcemy go oznaczyć. Jeżeli ma być na przykład jakimś liderem grupy, czy ogólnie ma być liderem. E, możemy wrócić sobie tutaj i możemy również załączyć wszystkim, e, dźwięk, tak aby mogli się z nami porozumiewać. Ok?
E, tutaj możemy również sobie załączyć głos. Jak widać, mamy na dole taki mikrofon. Teraz go włączyłem i teraz, jeżeli Państwo byliby ze mną w pokoju, to słyszeliby Państwo e, mój, mój głos oczywiście e, i moglibyśmy się również ze sobą komunikować. Oprócz tego oczywiście mamy tutaj, tak jak w Teamsach czy innych zestawach, możemy wybrać sobie, z którego mikrofonu chcemy korzystać. Czy chcemy swój mikrofon wyciszyć, czy chcemy wyłączyć nasze głośniki. Oprócz tego, jeżeli będziemy już w jakimś miejscu, możemy również, jeżeli będzie jakieś ciekawe miejsce, które chcemy wszystkim przedstawić, czy dać do zapamiętania lub wysłać, możemy również zrobić zdjęcie takiego miejsca. Ja teraz zrobiłem zdjęcie i ono automatycznie zapisuje się nam na komputerze. Ja sobie teraz, powiedzmy, wybiorę jakieś, jakieś miejsce do zapisu i otworzę, żeby Państwu pokazać, że to zdjęcie jest tutaj z nami. Tak? Proszę bardzo, wykonałem zdjęcie za pomocą tej platformy i teraz, jeżeli była jakaś ciekawa, powiedzmy, lekcja, czy coś, co ma się tyczyć lekcji i chcemy, żeby dzieci zapamiętali, takie zdjęcie już mamy ze sobą, możemy je wysłać uczestnikom mailowo, czy, czy na jakimś komunikatorze, z którego Państwo aktualnie korzystają. Możemy również z tego miejsca wysłać zaproszenie czy linka do uczestników, których chcemy zaprosić. Natomiast jeżeli będą oni w okularach, to tak naprawdę wszystkim zarządzają Państwo tutaj z tej platformy. <clears throat> Okej. Z tego filmiku myślę, że to jest, to by było na wszystko. Proszę nie zapomnieć tutaj po prawej stronie na dole nacisnąć przycisku subskrybuj, aby, aby być z nami na bieżąco. Chcemy raz w tygodniu teraz wrzucać takie filmiki, aby Państwo wiedzieli coraz więcej o tym, co się dzieje w Avantis Worldzie oraz co się dzieje w Class V R. Także, aby nie ominęło Państwa nic, polecam zasubskrybować ten kanał. Natomiast ja teraz żegnam się z Państwem. Dziękuję, do widzenia.